Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszych wrażeniach i recenzji perfum marki Les Indemodables, Les Indemodables, tak mi się wydaje, nieważne, sprawdzałem to przez chwilę, ale już zapomniałem, bo nie znam języka francuskiego za dobrze, nie znam go wcale. W każdym razie na początku miał być to tylko test Vanille Havane, czyli perfum najbardziej znanych tej marki. A ja i wanilię, i tytoń lubię, a tam one się podobno znajdują, także jestem ich bardzo ciekawy. Natomiast okazało się, że w moim takim woreczku z próbkami mam jeszcze inne perfumy tej marki, więc stwierdziłem, że również je dołączę. Patchouli Noisette wąchałem już w jakimś wąchaniu w ciemno, które najprawdopodobniej jeszcze nie wyszło, bo wąchania w ciemno wrzucam z dużym opóźnieniem czasowym. Natomiast powącham je jeszcze raz, bo pamiętam, że podczas wąchania w ciemno absolutnie mnie nie zachwyciło, wręcz nie, że mi się nie spodobało, ale było takie mech. No zobaczymy jak teraz i zaczniemy sobie chyba już bez zbędnego przedłużania, zaczniemy od tego Patchouli Noisette. Zobaczymy, może zmieniłem zdanie. Słodki, paczulowy, paczula nieco piwniczna, nuty takie suche, drzewne, tu niby jest orzech laskowy, niby jakaś w ogóle esencja z orzecha laskowego, w ogóle pierwsi na świecie, coś tam orzech laskowy z Piemontu, bla bla bla. Natomiast nie czuję tu orzecha laskowego, no serio. Jest jakaś taka no dobra, jest tu coś takiego, natomiast może też liczyłem bardziej na orzech laskowy, nie wiem, taką nutę orzecha laskowego prażonego, które jest raczej inna niż ten świeży orzech laskowy. Tu jest tak bardziej zielono i też rozumiem, może się to kojarzyć z takim świeżym, może wręcz nawet jeszcze niedojrzałym orzechem laskowym. No ale ogólnie głównie paczula, takie nuty nieco bursztynowe, jakby waniliowo-labdanowe, troszkę skórzane, balsamiczne. Zapach jest bardzo ciepły, gęsty. Troszkę też takich nut właśnie kakaowych, charakterystycznych dla paczuli, takich kakaowo-czekoladowych, taka gorzka czekolada, może czekolada deserowa bardziej. Jednak troszkę słodyczy tu jest. Troszkę takich nut ziołowych, zielonych. Wydaje mi się, że zapamiętałem go gorzej, że podoba mi się bardziej niż w tym wąchaniu w ciemno. Natomiast nadal, no głównie jest to zapach dla fanów paczuli i tego orzeszka tutaj niestety mało i chciałoby się troszkę więcej. I w ciemno, gdybym nie wiedział, że tam ma być orzech, to pewnie bym nie powiedział. Jest taka drzewność, taka nieco zielono i faktycznie troszkę orzechowa, ale no nie wiem. Nie no, ale fajny, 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 fajny. Nie mówię, że nie. Spoko. Nuty według Fragrantiki to paczula i orzech laskowy. Dobra, przejdźmy do Vanille Havane. Nie mogę się doczekać. Ojej, wow. <laughs> Śliczny. Oj, piękny jest. O.
Tytoń, szorstki, ale też niepozbawiony takich nut owocowych. Nuty czekoladowe, kakaowe, taka naprawdę droga, wykwintna pralinka. Nuty alkoholowe, zdecydowanie jakiś alkohol taki drogi, starzony w beczkach alkohol. Nuty owocowe, troszkę taka owocowość, takie tutti frutti, nie wiem, <laughs> taki aromat jakiś owocowy, bliżej niezidentyfikowanych owoców. Bardzo przyjemny, prawdopodobnie jest to właśnie też część tego akordu alkoholowego. Wanilia, kakao, gorzka czekolada, takie nuty właśnie słodkie, pralinowe, kremowe, tłuste, waniliowe, ten tytoń taki wilgotny, niepozbawiony też szorstkości. Wow, <laughs> no jestem otwarciem, jestem zachwycony. To jest mój klimat po prostu totalnie, nie? Tak 100% mój klimat. I ta wanilia tutaj po prostu piękna, z nutami takimi drzewnymi, dymnymi, naprawdę wielowymiarowa, bardzo naturalnie pachnąca nuta, akord waniliowy. Prześliczny, prześliczny, jestem zachwycony otwarciem, mam nadzieję, że będzie się rozwijał też dobrze. Wydaje mi się, że są to perfumy, które nie będą miały jakiejś ogromnej projekcji, szczerze mówiąc. Pachną bardzo, bardzo naturalnie. Są ciężkie. A wydaje mi się, że będą bardzo długo trwały, ale nie będą jakoś bardzo głośno projektowały. Też spoko, nie mam absolutnie nic przeciwko. Kojarzył mi się klimatem trochę z perfumami Slumber House. Ja recenzowałem tą markę jakiś czas temu, w ogóle dużo perfum tej marki. Bardzo znana, bardzo wyhypowana, bardzo, bardzo trudno dostępna marka perfum. Pewnie część z Was kojarzy. Jak nie, to warto sobie o niej trochę poczytać, bo to też ciekawe, ciekawe zjawisko. Okej, perfumiarz to pan Antoine Lee. Bardzo, bardzo zdolny, utalentowany perfumiarz. Dobra, nuty. Tytoń, rum, kakao, wanilia, suszone owoce, bursztyn, skóra i nuty kwiatowe. Super, dobra. Dalej, kolejny będzie Escale en Indonesie. Cytrusowy, ziołowy, koloński, jak takie jakieś męskie wody kolońskie pokroju Dior Eau Sauvage, może jakiś stary Chanel, chociaż bardziej ten Dior Eau Sauvage. No, cytrusowy, bardzo naturalnie pachnące cytrusy swoją drogą, bardzo naturalnie pachnąca cytryna. Jakieś takie zioła, nieco no, takich może skórzano-mszystych, zielonych, drzewnych, leśnych. No, w tle przygrywa taka nuta skórzano-leśna, bardzo, bardzo ładna, bardzo dobra jakościowo. No ale głównie te cytrusy, ta taka cytryna, bardzo, bardzo naturalnie pachnąca, kwaśna cytryna, aż ślina napływa do ust, jest tak kwaśno tutaj w tym otwarciu. Nuty sprawdźmy. Ambra, bergamotka, cytryna, neroli, jaśmin i drewno sandałowe.
Dobrze, i ostatni Ambre Supreme. Ostatni. Retro, kobiecy. Znaczy, <laughs> inaczej. Nie jest bardzo retro ani bardzo kobiecy, ale kojarzy się z jakimiś retro kobiecymi perfumami. Może tak. Ma jakąś taką retro, kwiatową, właśnie ciepłą, bursztynową, ambrową nutkę. Otwarcie takie nieco kwiatowo-brzoskwiniowe, bardzo musujące, świeże, aldehydowe bym powiedział. Takie przejrzyste, przestrzenne, świetliste, nieco metaliczne, szorstkie. Kojarzy mi się też z Like This od Etat Libre d'Orange. Wydaje mi się, że pachnie to jak nieśmiertelnik. Czyli nuta taka nieco, nieco warzywna. Chyba najlepsze określenie. Taka ziołowo-warzywna, nieco wiejska nuta. I też właśnie takie nuty nieco pomarańczowe, brzoskwiniowe, troszkę właśnie warzywno-dyniowe jakby. Takie pomarańczowo-warzywne, o. Marchewkowe <laughs> może trochę. Jakieś takie nuty skórzano-mszyste w tle też mam wrażenie. Bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Kurczę, no. Widzę, że również Antoine je popełnił. Nuty to szałwia muszkatołowa, aldehydy, różowy pieprz, kardamon, neroli, paczula, jaśmin, ambra i nieśmiertelnik. No kurde, wow. Wow, wow, wow. Jestem zaskoczony bardzo. Świetne, świetne perfumy i chyba będę chciał bardziej, bliżej poznać tę markę. Chyba jakoś sobie spróbuję załatwić próbki innych kompozycji, bo kurczę, jest naprawdę, naprawdę nieźle, przynajmniej w tym otwarciu. Jeszcze nie zapeszam, bo zobaczymy, jak się rozwiną, ale wydaje mi się, że będzie dobrze. Będzie bardzo dobrze. Ale nic, nie uprzedzajmy faktów, zapraszam Was do podsumowania. No dobra, testy perfum Les Indemodables już za mną. Miałem trochę czasu, żeby się z nimi zapoznać, coś tam sobie pozapisywałem, ponotowałem i teraz się z Wami tym podzielę. Zacznijmy od Patchouli Noisette. W sercu na mojej skórze zaczęły wychodzić tutaj takie nuty skórzane, kojarzące się nieco chociażby z Tuscan Leatherem od Toma Forda i z jemu podobnymi. Prawdopodobnie przez użycie takiej molekuły jak IBQ, to jest izobutylochinolina po naszemu. To jest taki składnik bardzo, bardzo szeroko używany w różnych skórzanych perfumach. Jeśli byście powąchali ten czysty składnik, myślę, że byście od razu skojarzyli ten zapach. Jeśli siedzicie w perfumach jakoś troszkę głębiej, bo no naprawdę jest to szeroko używany składnik. Nie tak skórzano, mszyście, kojarzy się raczej tak retro męsko, jakbym miał powiedzieć.
No, w każdym razie takie nuty skórzano-mszyste, ziemiste tutaj zaczynają wychodzić. Zaczynają wychodzić również nuty takie nieco właśnie malinowe, jakby malinowo-truskawkowe, takie słodkie, owocowe, przez co zapach im dłużej jest na skórze, tym bardziej mi się z tym Tuscan Leatherem i jemu podobnymi zaczyna kojarzyć. Do tego nuty pudrowe, jakby trochę fiołkowo-irysowe, jakieś takie nuty cukierkowe, no, więc może podejrzewam, że bardziej fiołkowe, takie nuty pudrowo, cukierkowo, pudrowo, malinowe tutaj zaczynają z czasem wychodzić. Jeśli chodzi zaś o bazę tych perfum, no to głównie jakieś takie nuty pudrowe, paczulowe, skórzane, nieco owocowo, słodko, malinowe. Okej, trwał na mnie z 8 godzin, projektował, wydaje mi się, całkiem znośnie, umiarkowanie. Spoko, nie jest źle. Chociaż nie ukrywam, że trochę zawiódł moje oczekiwania, no bo jednak spodziewałem się tego orzecha, no. Więcej tego orzecha. No nie było go tu zbyt dużo, no. No dobra, no to Vanille Havane, czyli perfumy, co do których miałem największe oczekiwania. I szczerze to nie zawiodłem się. Spoiler alert. No, jak te perfumy rozwijały się na mojej skórze? Nie rozwijały się praktycznie wcale, właściwie pachniały cały czas tak, jak pachniały w tym otwarciu. No może robiły się troszkę bardziej, wiecie, takie mniej energetyzujące, już te takie nuty alkoholu starzonego w beczkach troszkę opadły, te nuty alkoholowe, no szybko raczej ze skóry uciekają. Chociaż nadal było tutaj sporo nut kojarzących się chociażby, nie wiem, z rumem jakimś starzonym, właśnie takie kokosowe, drzewne, waniliowe, troszkę jakby wafelkowo-deserowe. Tonki sporo tu wyszło z czasem, ale takiej bardzo naturalnie pachnącej, mocno kumarynowej, bardzo, bardzo przyjemnej. Z czasem zacząłem wyczuwać też jakby odrobinę paczuli, takich nut nieco czekoladowo-piwniczno-wilgotnych, właśnie charakterystycznych dla paczuli, ale to raczej było tylko tło. Późne serce i baza to już dominacja tytoniu i to był raczej taki akord tytoniowo-owocowy, który kojarzyć możemy chociażby z Tobacco Vanille od Toma Forda. Właśnie taki nieco wiśniowo-owocowy, szorstki, kojarzący się raczej męsko tytoń. Sporo wanilii, sporo drewna, sporo nut alkoholowych. I tak sobie trwał 8 do 10 godzin. Projektował również umiarkowanie, żadna z niego bestia nie była i chciałoby się troszkę więcej projekcji, przynajmniej z mojej strony. Chociaż jeśli miałoby się to odbić na naturalności tego zapachu, to może lepiej, że jest jak jest, ale nie, no parametrowe jest naprawdę, naprawdę okej. Mówię, 8-10 godzin, projekcja umiarkowana, spoko, bardzo, bardzo fajne pachnidło i myślę, że jeśli dorwę je w jakiejś spoko cenie, chociaż nie wiem, czy dorwę, bo raczej ciężko te perfumy poza sprzedażą oficjalną. Niemniej no będę polował i chętnie flakon swojej kolekcji bym zobaczył. Dobra, kolejny przystanek w Indonezji, nie będę masakrował tej nazwy po francusku.
Te perfumy na skórze rozwijają się bardzo, bardzo przyjemnie. Cytrusy czuć bardzo długo, naprawdę, naprawdę sporo, nawet po 2-3 godzinach jeszcze wyczuwalne były takie nuty grejpfrutowe, bergamotkowe, jakieś neroli, właśnie takie nuty białokwiatowe, kremowe, troszkę sandałowca zaczęło wychodzić, który nadawał to takiej bardzo przyjemnej, drzewnej kremowości. Tego w tle nieco takich nut gorzko-ziołowych, ogólnie pachniało to bardzo, bardzo naturalnie. A przy okazji też całkiem nowocześnie, bo w tym otwarciu raczej kojarzyć się mógł troszkę retro, tak nie wiem, czy z jakimiś perfumami typu Dior Eau Sauvage albo coś takiego, tak raczej męsko-kolońsko, tak z czasem zaczął się bardzo wygładzać, unowocześniać, zaczął iść w stronę taką bardziej uniseksową, właśnie kremową, gładką, ciepłą. Baza to już głównie sandałowiec, nuty nieco takie kosmetyczne oraz takie nieco nowoczesno-molekularne, ambrowe, ale nie były to żadne takie molekuły, wiecie, bardzo dyfuzyjne, drażniące, tylko bardziej ambroksan, coś takiego właśnie. Ambroksan w ogóle jest bardzo, bardzo przyjemny, ambroksan bardzo lubię i tutaj wydaje mi się go troszkę czuć było. Ambroksan albo jakieś tam pokrewne molekuły ambrowe, ale nie z tych takich bardzo mocnych, drażniących, mocno dyfuzyjnych, tylko takie morskie, słone tło. Trwał na mnie z 6 do 8 godzin, projektował tak umiarkowanie, delikatnie umiarkowanie, nie było źle, nie było źle, jednak trzeba pamiętać, że to cytrusowiec, jak na cytrusowca to było wręcz przyzwoicie, dobrze. No i Ambre Supreme. Ambre Supreme, im dłużej był na skórze, tym więcej nut kocankowych zaczęło wychodzić. Ten zapach zaczął się robić coraz bardziej warzywny. Sporo takich nut ciepło-piżmowych, cielistych też wyszło w tym późnym sercu. Do tego nuty skórzane, nuty bursztynowe, właśnie wanilia, labdanum, jakieś takie żywice. Zacząłem też wyczuwać bardzo, bardzo fajną nutę takiego starego drewna, takie nieco nuty karmelowe, właśnie stare, zbutwiałe drewno. To jest coś, co kojarzy mi się z opoponaksem. Opoponax to jest taka żywica, posiadam ją w swoim zbiorze różnych olejków. Mam Absolut z opoponaksu i on pachnie właśnie bardzo podobnie do tego, co czułem tutaj, tak właśnie nieco karmelowo, jakby nieco też warzywnie, jest charakterystyczna nuta tego takiego starego drewna, troszkę jak taka stara ławka w kościele to pachnie. I bardzo, bardzo, bardzo mi to odpowiada, bardzo mi się to tutaj podoba. To właściwie tyle. Trwał na mnie z 8 godzin, z 8 do 10 w porywach. Projekcja raczej umiarkowana, umiarkowana, może z małym plusikiem. Również bardzo, bardzo spoko. No i podsumowując, muszę przyznać, że no bardzo podobało mi się obcowanie z tą marką. To Patchouli Noisette może nie zachwyciło, raczej bym specjalnie nie polecał, natomiast te trzy pozostałe bardzo, bardzo fajne, na pewno warte powąchania, bardzo dobre jakościowo. No czuć, że są to jednak dosyć mocne ekstrakty, nie wiem jaki tam jest Zaperfumowanie. Ale podejrzewam, że wysokie 25-30% pewnie tutaj jest, bo te perfumy są wyraźnie, zostawiają taki tłusty ślad na skórze. No i to czuć to stężenie olejków, naprawdę, naprawdę czuć. Jakościowo też absolutnie nie można tutaj niczego zarzucić. Kompozycje są bardzo, bardzo dobrze zmieszane, z dobrej jakości składników. Sporo tu naturalnych składników, wydaje mi się. No super, super, super sprawa. Chciałbym poznać więcej kompozycji tej marki. Nie mają ich aż tak dużo, także myślę, że jest to do zrobienia. Zamówię gdzieś próbki, znajdę odlewki, cokolwiek. Natomiast na pewno jeszcze sobie z tą marką poobcuję, bo no jest nieźle, jest lepiej niż nieźle. Takie perfumiarstwo lubię. Jeśli znacie te perfumy, dajcie znać w komentarzach, bo jestem jak zawsze bardzo ciekawy waszych opinii. Dzięki i pa.